Cześć i czołem, z tej strony tajemniczy komentator. Zdecydowałem się <laughs> nagrać to krótkie nagranie, mam nadzieję, że krótkie, postaram się być zwięzły, bo trochę nie wierzę w to, co widzę. A o co chodzi? Oglądam sobie już od lat filmy pana doktora Piotra Napierały. Jeszcze pamiętam go z czasów, jak był częstym gościem telewizji Racjonalista. Niestety już tak nie jest, zaraz się dowiemy dlaczego. No i oglądam jego filmy, bardzo ciekawe. No i oczywiście nadchodząca klęska wywołała pewną reakcję pana doktora. No i wrzucił filmik, na którym komentuje to, że no Sleepy Joe jest do dupy, bo się nie postawi Chinom, prawda? A Trump był dobry, bo się postawił Chinom i generalnie tam, prawda, Joe będzie zły, bo coś tam o kibelkach dla transów, cokolwiek to znaczy, jakichś mikroagresjach, pierwsze słyszę. No i <clears throat> oczywiście nie obyło się bez tego, że no, Piotr Napierała jako trumpista no, musi wierzyć w to, co Trump mówi, przyjmować to niemalże jak religijną prawdę, bo inaczej by się świat zawalił. Nie można mieć, prawda, jakiejś integralności własnej, nie, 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 nie. No i powiela kompletną bzdurę, która została, prawda, stworzona przez Trumpa wczoraj, zdaje się, jeżeli mi pamięć nie myli, a nawet przedwczoraj. Co Trump zrobił? No, Trump wyszedł na mównicę i powiedział: wygraliśmy, chuj dupa, nie liczmy dalej głosów, miejmy to wszystko w piździe, wygraliśmy, nie ma co liczyć, nie ma co liczyć. No i zaraz po nim wyszedł na scenę Mike Pence, czyli jego wiceprezydent, i powiedział, że no, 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 tutaj prezydent Trump oczywiście ma rację, ma rację, ale trochę przesadza, bo my jesteśmy na ścieżce do zwycięstwa, tak? No i zadałem proste pytanie, jak to jest możliwe, że nie ma jakiegokolwiek słowa krytyki ze strony doktora Piotra Napierały w stronę Trumpa, który no, podważa fundamentalny proces zachodniego państwa prawa, jakim są wybory. Tak? Twierdzi, że one będą sfałszowane, że będą oszukane i że nie ma co dalej liczyć głosów. I to mówi prezydent, który doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że jego wyborcy no, za wysokiego IQ nie mają i będą chcieli coś zrobić. I wiemy teraz, że chcieli coś zrobić. Są co najmniej dwa nagrania z Pensylwanii, z Wisconsin, co jest ciekawe. Na jednym nagraniu trumpiści krzyczą: stop the count, stop the count, walą w szyby, chcą się dostać do środka, tam lokalny pewnie menadżer, który odpowiada za liczenie głosów, w panice wychodzi i mówi: co wy odpierdalacie, <laughs> kurwa, tępe skurwysyny. Natomiast w drugim stanie krzyczą, w tamtym krzyczeli stop the count, a w tym krzyczą count it all, count it all, policz wszystkie głosy, tak? Jak można być tak chorym na umyśle człowiekiem, żeby żyć w stanie wewnętrznej sprzeczności, tak? Czyli co, zatrzymujemy liczenie głosów? No to Biden wygrał. Liczymy głosy? Biden też wygrał, tak? Ale nie, nie, Igor, ty nie rozumiesz. Ty nie rozumiesz. To jest tak, że oni oszukali, bo oni oszukali, ja ci pokażę, że oszukali, ja ci pokażę. No i zadałem pytanie wielokrotnie.
panu doktorowi, pokaż mi dowody sfałszowania głosów. I co otrzymałem w odpowiedzi? Na początku nic. Otrzymałem pierdololo pod tytułem CNN i MSNBC o tym nie mówią. No i co mnie to obchodzi? Ja nie oglądam tych telewizji, mam je w dupie. Są telewizje z odchyłem demokratycznym. Co mnie to obchodzi? Pokaż mi dowody, konkretne dowody. Ja oglądałem całe przemówienie Giulianiego, Rudiego Giulianiego, tak? She's too old for you, Giulianiego. No i on też nie podał jakiegokolwiek dowodu, a pamiętamy, że on zapierdalał aż z DC do Pensylwanii, nie jest tak daleko, żeby zrobić przemówienie. Tam ten głupszy z synów Trumpa pojechał też i oni mówili, że wielkie fałszowanie, fałszowanie, natomiast nie pokazali żadnego dowodu. No i przyciskałem, przyciskałem pana Piotra do ściany, no i w końcu mi powiedział, jaki jest dowód. Jest jebany film, gdzie jeden murzyn, oczywiście, że murzyn, w jebanej komisji siedzi, jest wkurwiony, że musi liczyć głosy przez ileś tam godzin i po prostu wali ręką w stół. I to jest kurwa dowód na fałszowanie głosów. I to mówi osoba z doktoratem, która nie jest głupia, która zna wiele języków, tak? Czytała wiele książek, interesuje się polityką w wielu miejscach. I to jest jego najlepszy dowód? Naprawdę? No i tam dyskusja trwała dalej. Jeszcze zahaczyliśmy o temat tego, kto jest lepszym kandydatem. Ja w tym filmie nie będę wchodził, czy tam w tym nagraniu nie będę wchodził w to, dlaczego Trump jest zsiepałe, a Biden zsiepałe, ale trochę mniej, bo to jest film <laughs> to jest temat na 30 godzin wykładu plus ćwiczenia, więc może kiedyś indziej to zrobię, teraz nie mam czasu. Ale naprawdę wytykasz, Piotrze, Bidenowi, że on się w dziwny sposób zachowuje wobec kobiet. Tam znamy te dziwne tam buziaczki, inne pierdolety. A Trump ma, kurwa, chyba z piątkę dzieci z trzema różnymi kobietami. Jeszcze miał romans z prostytutką, który zapłacił i my wiemy, że zapłacił. Tak, Trump, który jest takim wspaniałym katolikiem, że nawet nie wie, jak się Biblię trzyma, tak? To słynna ta. To znaczy się pierdoła, że nie wie, jak się Biblię trzyma, gorzej, że jest po prostu niemoralną osobą, tak? Joe Biden, z tego co wiem, ma jedną żonę od ilu? 400 iluś lat? Tak? Także no, oczekiwałem czegoś więcej od was. Od ciebie, Piotrze, jak najbardziej. Tam była jeszcze jakaś osoba, która komentowała, mówiąc, że o, Trump jest wspaniały, inteligentny, fantastyczny, a ty to w ogóle jesteś głupi, bo on jest prezydentem, a ty kurwa nie jesteś. Mimo że on się urodził w bogatej rodzinie i mając chyba już 14 lat, miał źródła dochodu, które inkasował miesięcznie kilkaset tysięcy dolarów od swojego ojca, który był o wiele bardziej inteligentnym człowiekiem, bo to oni zbudowali tą fortunę i to imperium, on tylko to przepierdolił, tak? A to, że został prezydentem, no to po prostu jest wina tego, że no nie doceniliśmy ilość głupich, po prostu skrajnie głupich ludzi, których demokraci zostawili na pastwę losu, no i ci niewykształceni ludzie, a to widać po mapie, że miasta głosowały na Bidena, natomiast wieś głosowała na Trumpa. Zresztą no, jest to dosyć oczywiste, że ludzie niewykształceni głosowali na Trumpa. No i teraz mamy taki problem, że no, demokraci się muszą obudzić. Trzeba pamiętać, że te wybory to nie jest jakiś sukces Joe Bidena, tylko to jest kompletna porażka Trumpa, tak? No podejrzewam, że jakby mój pies startował w wyborach, to by wygrał z Trumpem. Mnie bardzo dziwi i tak wąska granica, jaką Joe Biden wygrał.
Bo ja oczekiwałem, że no takiego <laughs> skurwysyna to po prostu no ja bym zmiótł, prawda, z powierzchni ziemi, że się nie da przegrać. No ale jak widać się da. Także zobaczymy, co będzie dalej. Dupy już pękają, słychać pod Mińskiem trzask. Kłaniam się, równo 7. minuta, żegnam. Aha, i jeszcze jedno, byłbym zapomniał o tym wspomnieć. A nie obrażajcie się, chłopaki. Tak, ja sądziłem, ja pisałem takim ostrym, prawda, że mało fantazyjnym językiem, bo nie sądziłem, że się trumpiści, prawdziwi mężczyźni, samce alfa, gigaczady, tak łatwo obrażą, tak? To jakby jest polityka, tak? My tutaj używamy ostrego języka, bo to jest spór pewien, bardzo istotny spór nawet bym powiedział w pewnych miejscach. Nie ma się co obrażać, tak? Nie ma co kasować komentarzy. Gdzie jest wolność słowa? I tutaj w tym momencie zapaliła się w mojej głowie lampka, ale to może o Trumpie jako o największym zagrożeniu dla pierwszej poprawki do konstytucji w dziejach, to wspomnę może innym razem. Żegnajcie, chłopaki.